Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie gramy postacią, którą już do tej pory mieliśmy do czynienia, czyli Nautilusem, o ile dobrze pamiętam. Dokładnie tak nazywa się ta postać i nią w dniu dzisiejszym będziemy grać. O tyle dobrze, że ta postać ma możliwość przyciągania, natomiast minusem jest to, że to przyciąganie przybliża nas do teamu tych postaci. O ty, nie bądź taka skubana. Niestety źle wykorzystane super ataki z mojej strony. Uleczamy tyle, ile możemy, tyle zdziałamy. Dobra, udało nam się przyciągnąć, natomiast też nie mamy dużo, dużo życia w tym momencie i to jest dużym, dużym minusem. Fajnie, że udało mu się tutaj pokonać. Musimy pamiętać o tym, żeby nie przyciągać się do postaci, które są przez właśnie swoich jeży, bo w tym momencie to my stracimy dosyć sporo HP. Musimy poczekać na to, co się stanie w tym momencie <clears throat> i będziemy starali się zbliżyć do tych postaci. Niestety nie udało nam się wykorzystać ataku. W tym momencie atakujemy sobie podstawowo. Okej, udało nam się ją przyciągnąć, chociaż trochę. Nie udało nam się jej dobić. I uciekamy, uciekamy, bo tutaj też się źle zadziało. Niestety. Ależ mnie zatrzymali w tym momencie i nie byliśmy w stanie już nic zrobić w tym momencie. Niestety zatrzymali nas i nie byliśmy w stanie nic w tym momencie zrobić. Mają Anię. Anię mają fajną postać z misiem. Nie wiem, czy pamiętacie odcinek, jak nią graliśmy. Jeżeli nie, to koniecznie musicie nadrobić. I jesteśmy tutaj z powrotem, żeby móc atakować. Niestety stworki stanęły nam na przeszkodzie. Mamy super atak i to by było fajne, żeby wykorzystać, żeby móc zaatakować. Natomiast niestety nikogo nie było, bo wszyscy poszli się leczyć. Ania znowu jest tutaj w tym momencie, jesteśmy w stanie ją zabić. Czy ktoś mi pomoże? Nikt mi nie pomógł jej dobić. My utknęliśmy na chwilę, ale już jesteśmy z powrotem, żeby pomóc tutaj naszym. I tyle, ile byli w stanie, tyle dobili. Fajnie, że im się chociaż trochę to udało. Ezreala mamy tutaj przeciwko, znaczy ze sobą i inne postaci. Niestety no nie uda nam się tam dobić tych postaci. Nasi mają bardzo mało HP, powinni się wycofywać, żeby się uleczyć. <clears throat> Niestety tak się nie dzieje. My w tym momencie też się wycofujemy. Nie jesteśmy w stanie za dużo zdziałać. I sobie atakujemy na spokojnie. Też mamy tutaj ataki na różne postacie. I niestety oni nas pokonują w tym momencie swoimi super atakami. Zablokowali mnie w sposób taki, że nie byłam w stanie kompletnie się ruszyć, nic zrobić, także tutaj duży minus tej postaci. Nie wiem, czemu wybrałam w sumie tą postać znowu. Nie wiem, nie pytajcie. Głupota, nie umiem nią grać przecież. <laughs> Ja zauważyłam, że ostatnie tygodnie to są jakieś porażki kompletne moich gier, więc nie wiem, może powinniśmy się na chwilę chociaż przerzucić na inną postać, żeby móc na inną gierkę, żeby móc po prostu sobie to jakkolwiek wrócić do tej gierki z innym nastawieniem. Tak myślę, że tak powinniśmy gdzieś tam zadziałać w przyszłości. Czy my jesteśmy... Ale się mnie zatrzymało. Jeszcze mi nagranie przeskoczyło w inną stronę i przez to nawet ruchu nie byłam w stanie zrobić. Dobra, trzeba dobić miśka. Misiek dobity. Dużym utrudnieniem jest ten misiek, bo to jest jak kolejna osoba. Także to jest duży minus. Udało nam się zabić wroga, jest progres, jest progres. Udało nam się dobić wroga. Czy jesteśmy w stanie tutaj w tym momencie ich zabić? Kurczę, niewiele zabrakło, żebyśmy byli w stanie dobić. Ale widzicie, na ile oni nas unieruchamiają, to jest po prostu niemożliwe. Oni nas uruchomili na dobre 20-30 sekund w tym momencie. Nie udało nam się nic zrobić pożytecznego. Niestety, niestety, jeszcze poszli się uleczyć bez nas. Nie zauważyłam, że szli się uleczyć i tu jest minus duży na naszą niekorzyść. Dobra, wycofujemy się. Też jesteśmy w stanie tutaj jakkolwiek zadziałać. Ogłuszyli nas kompletnie. Kompletnie nas ogłuszyli. Dobiliśmy. I tu zostaje jeszcze Ania, którą staramy się dobić super atakami. Nie udaje nam się nic zrobić. Nie no, paskudna, paskudna rozgrywka. Jeszcze nasz tutaj zginął, także niedobrze. Jeszcze nas dobił. Dobra, no cóż no. Nie byliśmy w stanie nic innego ciekawego tutaj zrobić, także jedyną decyzją moją było w tym momencie dobicie do niego i doatakowanie, natomiast nie było to niczym rozsądnym.
Niestety nie udało nam się wykonać fajnych ataków. Mamy jednego killa, 7 asyst, 3 deady. Tak wyglądają aktualnie nasze statystyki. Jak wypadamy na tle innych 7500. Jeden ze słabszych, natomiast nie najsłabszy wynik. <clears throat> Ezreal sobie bardzo dobrze działa, ale tak jak mówiłam, to jest bardzo fajna postać w ogóle na tą mapę. To polecam każdemu grać Ezrealem na tej mapie, na tym trybie. No bo naprawdę fajnie się gra tą postacią mimo wszystko. Jak oni nas zablokowali wszystkich, to ja nie wiem. Nie wiem, na czym polegają te niektóre postacie, także ciężko mi określić. Kurczę, uciekł mi. Uciekł mi, nie byłam w stanie nic mu zrobić w tym momencie. Nasi już tu są, także też spoko. Jesteśmy w stanie wbić się tutaj w pierwszą wieżę w tym momencie i uszykować atak na kolejną postać. Nie, no nie udało nam się wykonać jeszcze ataku na kolejną postać. Natomiast jesteśmy w stanie tutaj wykonać super atak i tak też zrobiliśmy. <clears throat> Coś mi głos przeszkadza w tym momencie. Nie jestem w stanie nic dobrego powiedzieć. Znaczy nic dobrego, nie jestem w stanie po prostu za bardzo mówić. I w tym momencie, kurczę, stopują nas, stopują nas, niestety stopują nas. Schował się, schował się, nie byliśmy w stanie go tutaj w tym momencie dobić. Niestety mnie tutaj w tym momencie też zastopowali. I wycofujemy się. W tym momencie atakujemy. Używamy ataków, używamy ataków, używamy super ataku. Kurczę! Widzicie, jak niewiele zabrakło, żeby móc ich zabić. To przecież jest jakaś paranoja, co tutaj się w tym momencie dzieje. Tak niewiele nam zabrakło, żeby móc ich dobić, że szkoda gadać. <clears throat> 4 dedy, 4 dedy, tak wygląda aktualnie nasza statystyka. Chyba mam jakiś głos z chrypą w tym momencie, więc z góry was za to przepraszam. Coś mój głos dzisiaj nie wyrabia. Dobra, wracamy do gry. Mamy więcej killi niż oni. Mamy duże szanse na to, żeby wygrać. Jest, jeżeli chodzi o wieżę, 1-1. Co prawda nasza już jest trochę uszkodzona, natomiast nadal mamy ten 1-1, gdzieś tam możliwość do fajnych ataków. I w tym momencie zbliżamy się do nich. Zobaczmy, co się tu dzieje. Ezreal oberwał. Teraz ten, cyk, cyk, pięknie. Świetne ataki udało nam się zrobić. Czy jesteśmy w stanie coś ciekawszego zrobić w tym momencie? Nie wiem. Ciężko mi to określić. Okej, udało się dobić kolejną postać i mamy możliwość ataku wieży. Atakuj mnie, spoko.
To i tak niewiele ci da, a my w tym momencie możemy sobie spokojnie was zaatakować i się wycofać. Także to też bardzo, bardzo dobra decyzja była w tym momencie. Mamy możliwość dobicia we dwóch. I no czemu mi nikt nie pomaga? Dobra, udało nam się zabić jednego wroga. Jesteśmy w stanie też dobić tutaj w tym momencie tą małą. Natomiast ucieka nam, niestety uleczyła się choć trochę i nie byliśmy w stanie jej dobić do końca. Niestety to było fatalny ruch z mojej strony i nasz jeden został versus 5. W tym momencie wraca Garen, z tego co dobrze kojarzę, to jest Garen. <clears throat> I on w tym momencie będzie atakował ich. Fajne ma ataki. Garen, bardzo dobra postać, natomiast nie poradzisz sobie w tym momencie i czas uciekać, czas uciekać. Ma możliwość wskrzeszenia się fajnie. Już mu pomaga Ezreal. I czy jesteśmy w stanie tutaj ich dobić? Mają bardzo mało HP, na przykład Ani ma bardzo mało HP już bardzo długi czas, więc to jest ten moment, w którym my powinniśmy ją starać się dobić i pokonać. Nadal ona żyje. My już jesteśmy też w drodze, żeby tutaj pomóc naszemu teamowi zaatakować. Fajnie, że są postacie na długi dystans, to też dużo, dużo mimo wszystko daje. Kogo my tu mamy? Ani. Dobra, udało nam się dobić przeciwnika. Też robimy tyle, ile możemy. Ani nie ma życia, także też ucieka. Dobra, udało się. Ezreal przez to zginął. No nie jesteśmy w stanie nic zrobić w tym momencie. Musimy czekać na naszych i mieć nadzieję, że uda się coś ciekawego zdziałać. Nasi już tu są. My też staramy się tutaj zadziałać. Dobra, ona się unieruchomiła i też atakujemy ją. Także też udało nam się fajny atak moim zdaniem wykonać. <clears throat> Ale to jest ten moment, w którym my już musimy się wycofywać. Jeszcze zabierzemy im to. I w tym momencie jesteśmy w stanie wykonać super atak, znaczy nie super atak, ale jeden z ataków lepszych, żeby ją móc pobić. Żeby ona nie mogła też zabrać HP, bo to dla nas jest najważniejsze, żeby oni nie byli w stanie zabrać po prostu nam tych HP i to jest w tych sytuacjach najważniejsze. Ani już się zrespiła. Zresztą chyba większość już się zrespiła, nasi też już są. Także to jest ta możliwość, żeby fajnie zaatakować.
<clears throat> Ależ to co tu się zadziało? Zadziało się, tak. Moje ulubione słowo zdecydowanie. Zadziało się. My tutaj też ich staramy się zadziałać. Niestety zostaliśmy tak spowolnieni, że nie jesteśmy w stanie nic tu zrobić i niestety giniemy w ten sposób. Ach, 2 kile, 6 deadów i 21 asyst. Tak to aktualnie wygląda, natomiast jesteśmy unicestwieni z tego, co widzę. I niestety to może źle się skończyć. Zobaczmy sobie, gdzie oni są. Są w połowie drogi do nas. 6 sekund, żeby Ezreal się odrodził. To wcale nie jest tak daleko. Jesteśmy w stanie jeszcze tutaj nie pozwolić im zniszczyć tej drugiej wieży. Mimo wszystko jesteśmy w stanie tutaj im nie pozwolić na zabicie nam wieży. Tak też się dzieje. Widzę, że Ezreal sobie tutaj... Ależ zrąbałeś, Ezreal. Niestety Ezreal zrąbał. My już też jesteśmy na posterunku i będziemy tutaj starać się atakować, bronić to, co jesteśmy w stanie. Na razie zabijamy sobie stworki, bo no też musimy ich się pozbyć i możemy iść z naszymi stworkami gdzieś tam dalej w tym momencie. I tak wygląda w tym momencie nasz atak. Czy jesteśmy w stanie kolejny raz zaatakować? Niestety nas unieruchomili, ale już jesteśmy z powrotem i dobijamy do Ani, żeby móc ją dobić. I tak, udało się zabić Anię. I w tym momencie też postaramy się coś jeszcze zrobić, natomiast znowu nas unieruchomili. Nie wiem, jak to jest możliwe, natomiast po raz kolejny nas unieruchomili. Podleczamy się razem z nimi i staramy się tutaj zadziałać. No dalej. Tak jest. Dobijamy. Dobijamy. Czemu?
Zabić wroga. Duch sieje spustoszenie.
Co tu się stało? Nie wierzę w to, no.
Sojusznik pokonany.
Nie wierzę w to.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, że ja ten telefon odkładam delikatnie na biurko, a nie trzaskam, bo <laughs> byście mieli tylko dźwięk puf, puf, puf.
Jest nie do powstrzymania.
Nie no, jest okej. Ale jesteśmy znowu unicestwieni. Niedobrze się dzieje, nie możemy sobie na to pozwalać. U nich jest dwie postacie, Ani i Morgana chyba z tego co kojarzę. I w tym momencie oni nas będą atakować. Mamy możliwość spokojnie, spokojnie się odrodzić i zadziałać znowu. I niestety będzie trzeba pilnować tego, żeby po prostu nie ginąć. Trzeba zagrać spokojnie. Każde takie działanie powoduje to, że coraz bardziej uniemożliwiamy sobie wygraną.
14 minut rozgrywki, bardzo długa rozgrywka. Jak wiecie, takie standardowe rozgrywki w tych sytuacjach mają około 9 minut i na tym powinniśmy się i takie rozgrywki fajnie by było tworzyć mimo wszystko. Wszyscy są w drodze do nas, także też fajnie. Jesteśmy fajnie w stanie zaraz tą rozgrywkę stworzyć. I jesteśmy w tym momencie, jestem tu, żeby pomóc. Garen, będziemy ci się starać pomóc w tym momencie i dobijamy kolejną postać. Udało nam się dobić kolejną postać i niestety w tym momencie nas unieruchomili. Nie wiem, z czego to wynikało, natomiast udało im się unieruchomić nas, także też niedobrze się dzieje. Jesteśmy po raz kolejny przy ich Nexusie i stąd niestety, kurczę, schowali mi się dziady i stąd pojawiają się problemy. Dobra, udało się pokonać przeciwnika. W tym momencie my też staramy się tutaj dobić wieżę i będziemy dobijać wieżę, żeby po prostu jak najszybciej tą wieżę pokonać. Czy my jesteśmy w stanie coś zrobić? Jesteśmy w stanie się wycofać i udało nam się wygrać tą rozgrywkę. Mam nadzieję, że taka rozgrywka Wam się podobała. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Hej!